Saver, ciszę na Discordzie. Chodź się.
Co tam?
Nie działa!
Podobno, podobno Emplay nie działa.
Aha, włączyłem Friendly Fire'a, wyłączyłem konsolę i nie ma. Teraz powinno już wszystko być.
Nie, nie działa. O, działa! Przepraszam, przepraszam.
Okej, pomogę ci.
Okej, jak mnie słuchać, dobrze czy źle?
Bardzo dobrze cię słychać, ja mam lagi jakieś.
A teraz lepiej.
No, słychać cię dobrze.
A teraz lepiej czy gorzej?
Bardzo dobrze.
Okej.
Chyba. Oni są wszyscy na dole. E, z Nemem właśnie idą.
Oni zabili Dema! Saver, idź po nich, no ej! Idź po nich, bo oni się zabijają.
Zabili Nema?
Oni się zabijają, no kurde. Chyba tak.
Dobra. O, fajnie.
I Mortar. Reszta to są po prostu albo upgrade'y, albo ten. Dosłownie ja aktualnie jak ulepszę raz sobie golda i postawię tego mortara i postawię ścianki, to już mogę na dziewiątkę, le e, na szóstkę lecieć Builder Base'a.
One out of three
O, już w heavy są.
Nadciągają.
generators activated.
Kończymy naszą rozmowę, czy jeszcze chcemy coś przedyskutować?
Czekaj, daj mi upgrade'nąć ściany.
<laughs> Ktoś idzie.
Ktoś idzie przed nami.
Idziemy na niego?
To przed nami, po drugiej stronie jest, po drugiej stronie jest.
Ktoś przyjechał... Warheadem chyba.
Nie, ktoś po drugiej stronie otworzył drzwi. Przed nami otwiera, przed
Tak, idziemy?
Idziemy?
Chodźcie.
nami otwiera. Po prawej.
Tu był.
Two
O, jest nawet.
O jest.
O, przed nami.
three generators.
Nem!
<laughs>
Dobra. Dostał ode mnie dwa razy, no i nice. Dobra. Możemy, możemy wrócić na ławkę.
One of us! One of us! One of us!
Dobra, możemy
Fajnie, że
Możemy wrócić na ławkę.
wrócić.
każdy z was przeszedł przez zamknięte drzwi.
Dobra, chodź, przedyskutujemy to.
Dobra. Dobra.
Chodź nam,
Nie lubię was.
Chodź tu.
przedyskutujemy to.
A więc wr
Chodź, usiądź,
Dobra.
wracajmy do...
usiądź obok mnie.
Siadaj na ławce.
Dobra.
Usiądź obok mnie, Nem.
A więc...
O dobra, no.
Nem, obok mnie, usiądź obok
Nem.
Ej, utknąłem.
mnie, Nem.
Serio?
<laughs>
Serio?
<laughs> Też chcę, też chcę.
Tak, utknąłem.
O, jestem, też utknąłem.
Też chcę. Ja też chcę, suń dupę.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Chcesz umrzeć?
Co?
Chcesz umrzeć? Masz... Dobra, zadamy mu trzy pytania. Jeżeli źle odpowie, to go zabijemy.
Okej.
Dobra, jakie będzie pierwsze pytanie?
No! Ej, miały być pytania, co to?
No.
Nie.
Ale no, ale to na śmierć i życie.
Żebyś nie uciekł, żebyś... No.
No to żebyśmy uciekł. Jakie, dobra, jakie będzie nasze pierwsze pytanie?
Mm.
Bo nie przemyślałem tego trochę.
O! Czy czytałeś, czy to przesłuchałeś? Jakie są pierwsze trzy składniki w yy, trąciku? Składniki. Woda, Poliswater, propanitol, glecen, B siedem, glecen, Jade, Lilu, alfa glukan, olikasoceride, Stings, B C A, Lum.
<laughs> Nie! Hej, Mosa. Zespół nie. Nie wiem. Przestań to czytać, no jebany. Taka ma w pingu. Ała, moje uszy.
Czy to Szymon?
Cześć! Przyjdę wam składnik
Wiedziałem.
Nie, chodźmy go zabić.
przeczytać.
Idziemy go zabić jeszcze raz.
Jest ekstrakt z morfin.
I ty... I ty go żałowałeś, i ty go żałowałeś, nie?
Wtedy jeszcze tak. Teraz już jestem nowym człowiekiem.
To głębokie, głębokie.
Dobra, zabij mnie. To to nie ma sensu. Zabij mnie już po prostu.
Wow!
<laughs> Bo tam nie było żadnych sto sześć.
Jest duża szansa, że oni po prostu nie żyją.
W ogóle znowu jesteśmy tą samą ekipą.
Ja.
Yeah.
O!
No ty, ży przeżyli, co jest? To jest to gameplay. A kto jeszcze był z tobą? Też, ja wiem, ja widziałem P S S, ale on
Ben, to nie żyje.
O, ma...
był...
Dobra, mamy niebieską kartę, bierzcie.
Aha. Ben nie żyje?
O, już wezmę.
Ben nie żyje.
O.
Chodźcie.
Oj, oj.
Off we go, off we go.
Chodźcie, chodźcie.
Piesek jest.
No.
Tak, Oskar jest tylko piesek. A gdzie wy byliście?
A wiecie, czy...
Gdzie, gdzie wy zginęliście?
Opie, on mnie minął dwa razy.
Ja podszedłem pod ulepszarkę.
Się raz mu uciekłem.
Generator, chodźcie, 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 chodźcie.
Raz mu uciekłem, a drugi raz y, ten, po prostu mnie nie zauważył.
No.
A powinien.
Nice. Ej, bo ja ogólnie podbiegłem pod tego.
O, misklik.
Podbiegłem pod ulepszarkę.
Ja pier...
<laughs> Um, ogólnie to podbiegłem pod ulepszarkę.
No trudno, dobra.
O, misklik.
Czemu ty jesteś odkuty? Co jest?
Eee.
Co to było?
Mm. Posłuchaj mnie. Mam tu tak... O, tym razem mam czarną kartę. <laughs> Tego się nie spodziewałeś sobie.
Ej, czekaj, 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 czekaj!
Masz... Nie!
Oh! Oh, shit, bro! Oh, shit, bro! Ale flashbang! Uciekam! <laughs> Uciekam!
Pussy, pussy, chodź walczyć, chodź, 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 chodź. Saver.
Siema, przyszedłem po inspekcję twoich jaj.
Nie! Nie!
Pussy, pussy.
Biri biri bum bim biri biri bum bum biri bim bim bum bim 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 bum.
Ja pi...
Merry Christmas, mother.
O ja zamknęli cię, jaka szkoda, tragedia.
Dobra.
Chodź walczyć jak
No ja sobie shielda wygeneruję, spokojnie, Bendziaku. Teraz, kiedy mam już prawie całego shielda. No w sumie ja nie wiem, co zrobić w tej sytuacji. No, no to spoko. To ja sobie poczekam. Tak! Dobra, jadę po tą szmaciurę teraz!
Nie miałeś co?
One seven three
Wpie- Idę po tą cholerę wredną!
specified.
Tak!
No way!
Jaki base!
No, jesteśmy, dobra. O, damn!
No, prośba A P dwanaście.
<laughs> No my jesteśmy w Warheadzie. Ale ich zbejtowałem.
Okej, to już idę. Dziękuję.
Ale z ciebie żartowniś.
Ale zbejto... Co nie, człowieku, teraz siema.
Cześć.
Siema.
Chodź Warheada odpal. <laughs> Ej, ja w sumie nie, bo ja go tam wysłałem. Kurde.
Nie.
Jak coś to... Jak coś to poszliśmy, idziemy po Mikrohida. Znajdziesz nas w pokoju z Mikrohidem.
Ale mikrohit już jest wzięty. Ty, ty, ja nie ty.
Kłamstwo. O cholera, chyba się nie zbejtował. Taki negus. Nie no, będzie przedłużał gierkę, no halo.
A go zabiję zaraz.
Co się stało?
O.
Nie zdążyłem nawet odpowiedzieć.
O.
S C P one seven three successfully terminated.
Co się stało?
Ale frajersko.
Jak ty umarłeś?
Co się stało?
Location cause unspecified.
Jak on
Uh.
Czekaj, bo ktoś jedzie. <laughs> Zabiłem Petra. Żyje go pierwsze co zobaczył mnie. <laughs> No szybko!
Coś dobrego, coś dobrego, proszę, coś dobrego.
Mobile Task Force Unit
Nie,
Kilo nine has entered the facility.
nie, co to było?
Personnel are
On słyszy to.
Ej, jesteś super. Ale ci wyszło to kampienie się. Ej, poczekam na ciebie i ci drzwi.
Dziecko go śpiewa. <laughs>